Witam serdecznie, jesteśmy na kanale Mateusza Kaniowskiego. Właśnie w tym momencie przeprowadzamy wywiad z Minimajkiem.
Bang. Siema, byku.
Proszę bardzo. Witam serdecznie.
Wrzucamy ten wywiad w momencie, jak już wszyscy wiedzą, kto jest twoim rywalem. Ja długo googlowałem i pamiętam, jak ty powiedziałeś, że chcesz walki z Salimem, bo chcesz z najlepszymi walczyć, tak?
Tak jest.
I kurde, jak popatrzyłem na jego rekord, 2 zwycięstwa, 2 porażki, 1 remis i zobaczyłem, jak wyglądał jego ostatni rywal, którego on pokonał, to nie wyglądało to aż tak stary mocarnie.
No właśnie, też oglądałem tą ostatnią walkę i też się trochę, trochę zawiodłem. Pisałem z nim na temat tej walki. No i mówił, że tam przeciwnik za bardzo się nie chciał bić i że też nie jest zadowolony z tej walki. Ja się dzisiaj z nim widziałem.
Mhm.
Mogę ci nawet zdjęcie pokazać. Spotkaliśmy się pod hotelem.
Czyli wy nie macie żadnej spiny, jest wszystko git.
Nie, jest git. My już ze sobą piszemy chyba od 2 lat. Bo ja tak trochę, przepraszam, ja tam trochę śledzę te sporty, te walki niskorosłych osób, no i szukam ich trochę też, staram się nabrać z nimi jakiś kontakt, no żeby w przyszłości mógł z nimi walczyć.
Chodź troszeczkę bliżej. Okej, czyli jest spokoj, nie będzie dymu?
Nie, raczej nie.
A już to lubią widzowie.
Ja wiem, że lubią widzowie, ale od dymów jest tutaj ktoś inny, dobrze wiesz.
Kto?
Ferrari i bomba.
No dobra, to...
Oni robią dymy, my pokazujemy, oni pokazują walkę na konferencji, my pokazujemy super walkę w oktagonie, poziom.
Tylko zaskoczyłeś mnie tym, bo przedstawiłeś, ja tak to odebrałem, jak to mówiłeś wtedy, jakby to był koleś najlepszy na świecie wśród niskorosłych.
Znaczy się nie jest najlepszy, jest jeszcze lepszy, ja wiem.
Lee.
Tak, Lickelman.
Tak, tak.
No z nim byłoby ciężko teraz. On chyba tam 50 kilo waży, no i jest dobry, jest, nie wiem, czy go widziałeś.
No tak, tylko że właśnie... Tak.
Czarnoskóry.
Widziałem walkę Salima właśnie z nim.
No to widziałeś, jak Salim tam latał po ringu.
No tak, tylko wydaje mi się, że to co ty pokazałeś, mam wrażenie, że jest na wyższym poziomie niż Salim.
No to była walka w boksie. Myślę, że teraz już na pewno jestem na wyższym poziomie niż Salim.
A, czyli to łatwa przeprawa.
Znaczy się zobaczymy, nie będę, wiesz, nie wiem, jak on teraz trenował, nie wiem, jaki on miał obóz przygotowawczy.
A nie przestałeś trenować?
Nie przestałem. Nie przestanę. I co najlepsze, jeszcze ci mogę zdradzić, jako tobie pierwszemu, że od poniedziałku do mnie przyjeżdża Maciek Jarema Big Jack na sparingi i będą z Jankiem wchodzić na zmianę co rundę na świeżym, a ja na zmęczeniu będę wchodził. Więc trochę śledzę mojego przeciwnika, dużo się do nim dowiedziałem, wiem, że jest Majkutem.
A jak wygrasz, no to co dalej?
No idę po kolejnego.
Czyli tego właśnie najlepszego.
Tak. Tylko tam, no nie wiem, czy brać walkę od razu po tej gali. No zobaczymy, dogadam się z włodarzami, zobaczymy, jak to będzie. No ja jestem dobrej myśli.
I całą karierę chcesz oprzeć właśnie na tym?
Że Nie.
Karierę w internecie na...
Na razie sobie, jeżeli chodzi o tam nagrywanie na YouTubie, robię sobie delikatną przerwę, chcę się skupić na walce.
To dobry ruch?
Nie wiem, dla mnie na pewno dobry, trochę psychicznie odpocznę.
Wiesz co, bo ja teraz trochę wakacje, trochę coś i aż tak bardzo nie śledziłem tego wszystkiego, co związane z ekipą. Wiem, że wy w jakiś sposób się rozchodzicie. Widziałem te tweety od Friza, tak?
Przestajemy razem mieszkać.
Okej, i każdy się czymś musi zająć. I pytanie, czy jak nie znikniesz z internetu, to czy...
Jestem, przecież jestem.
Powiedziałeś przed chwilą, że robisz przerwę.
Trochę z nagrywaniem filmów, że tak jakby z YouTube'a, a dobrze wiesz, że internet nie żyje samym YouTube'em.
No tak, tylko wiesz, są też tacy, którzy rzucili wszystko dla samych walk i jak nie ma walk, to...
Nie, widzisz, nagrywam sobie tu film tak jak kiedyś, ale powoli, powoli, małymi kroczkami chcę się skupić, nie chcę sobie tak jakby robić presji, zaprzątać głowy filmami, tylko po prostu chcę się skupić na walce. No i wrócę do tego YouTube'a, tylko na razie trzeba chwilę odczekać, wiesz.
Czyli to jest taki definitywny koniec ekipy?
Tego nie powiedziałem, chcesz mi to Nie, nie wiem, co tam Friz pisze, bo nie śledzę go na Twitterze.
Znaczy nie, ja się pytam. Na podstawie tweetów Friza. Aha, myślałem, że... <laughs> Ale ty masz jakiś konflikt z Frizem, czy jest wszystko git?
Jest okej.
Coś się stało?
Nie, nic się nie stało.
Nie, wiesz co, bo tak jak mówię...
Chodzą plotki, no ale no nie będziemy wszystko po plotkach. Jeżeli będziemy chcieli się na ten temat wypowiedzieć, to się wypowiemy, tak?
Mhm. Nie chcesz się wypowiadać?
No na razie nie.
Znaczy wiesz co, bo na razie to zabrzmiało tak, jakby wiesz, jakbyś mógł w przyszłości.
Jesteś lisem dziennikarskim.
No muszę.
No ja wiem, no i myślę, że ta odpowiedź ci powinna wystarczyć.
Znaczy wiesz, chodzi...
Powiem ci tak, przepraszam, ja teraz robię wywiad do kurwy na...
Nas dobrze słychać, ich nie słychać.
Dobra, ja ci powiem tak, jeżeli będziemy chcieli się na ten temat wypowiedzieć, to się wypowiemy. Na razie nie jesteśmy na to gotowi, wiem, że widzowie czekają, więc no bądźcie cierpliwi.
Mówisz w liczbie mnogiej, czyli kto nie jest gotowy?
No, pytaj się o ekipę. Znaczy się wszyscy wypowiemy.
Tak. Chodzi ci, że wszystkie osoby, tak?
Wszyscy się wypowiemy, jak po prostu, Mateusz, jak będziemy na to gotowi, to się po prostu wypowiemy.
Dlatego ja cię nie naciskam, po prostu czy patrzę...
To jest tak jakoś wbić szpileczkę.
Nie, nie szpileczkę. Bardziej po prostu przeanalizowałem, bo wiesz, tak jak mówię, nie śledzę tego, ale w tym tweecie...
Ja nie wiem, co tam się dzieje na Twitterze, bo ja w sumie mam od wczoraj Twittera, tak jakby. Dzisiaj pierwszego tam napisałem, więc się tego uczę. Nie wiem, co tam piszę na tym Twitterze.
Już ci mówię, bo ja też nie mam Twittera w ogóle, ale widziałem w programach.
Dzisiaj pokazałem ludziom, że mam Twittera, znaczy się założyłem go chyba wczoraj, jakoś, no jakoś tak. I się dopiero uczę tego Twittera, więc nie wiem, co tam piszę na Twitterze. Dzisiaj dopiero tak jakby nadrabiam i nie obserwuję wszystkich na Twitterze, bo to jest dla mnie nowe i nie wiem, jak się tym za bardzo obsługiwać.
Dobra, stary, chcę przejść do tego, że tam było napisane coś takiego, że nie wszyscy się całe życie trzymają, że to normalne, że w szkole później jak wychodzimy ze szkoły, trzymamy się z jednymi, z drugimi i tak dalej. No i z tego można wywnioskować, że doszło do jakiegoś podziału chyba, tak? Między wami, że po prostu jedni się trzymają w jakiejś grupie, drudzy się trzymają w jakiejś drugiej grupie.
Nie wiem, może to są plotki, nie będziemy nic oceniać po plotkach.
Nie, ja tylko mówię o tym, co napisał Friz, to nie są plotki, wiesz, to takie, tak po prostu można wywnioskować chyba, nie?
Nie wiem, może on tak uważa, ja uważam trochę inaczej, no ale zobaczymy, jak to będzie.
A z kim masz teraz najlepszy kontakt także codzienny?
Pauliną. <laughs> Wiesz, no każdy mieszka teraz gdzie indziej.
Okej, ale z ekipy?
Widzę się tam z Krzysiem, widzę się z Paceckim, widzę się też z Trąbalskim. No teraz coś, wiesz, rzadko się z nimi widuję, bo skupiam się na treningach, też tam mamy trochę tak jakby prac remontowych, więc nie mam za bardzo czasu na takie, wiesz, siedzenie i gadanie, picie kawki czy coś.
Bo to, co mówisz, to brzmi...
Bo też jestem w Warszawie i, no wiesz, mam walkę, muszę się na niej skupić.
Wiesz, bo takie zwykłe analogie, to już nie chodzi o dziennikarstwo. Jeżeli Friz mówi, że ludzie się rozchodzą, schodzą, że to jest normalne, że nie trzeba się kłócić, to jeżeli, poczekaj, poczekaj, jeżeli mówi...
Chcesz więcej wiedzieć, to może weź, spakuj się w samochód, jedź do Krakowa i zadaj to pytanie Frizowi, a nie mi.
No ale ja cię pytam z twojej perspektywy właśnie. Chciałbym kiedyś pogadać z Frizem.
To ja już ci odpowiedziałem. No to widzisz, możesz tu zadać Frizowi pytanie.
Czyli rozumiem, że ty jesteś w teamie z Trąbą i tak dalej, się dalej wszyscy trzymacie i po prostu jest tak, że jedni się trzymają tu, drudzy tu i każdy sobie żyje, ale nie ma jakiejś dużej dramy.
Nie wiem, ty tak uważasz.
A ty mi odpowiesz?
No nie muszę. <laughs>
<laughs> Dobra, myślę, że dużo, dużo się ciekawego możemy z tego dowiedzieć. Stary,
No nie, no już powiedziałem, wiesz, będziemy gotowi, to po prostu odpowiemy i tyle, co nie? Wiem, że ludzie czegoś od nas oczekują, ale no, trzeba być cierpliwym i tyle.
każdy musi zaplanować sobie jakoś teraz, co zrobić dalej, skoro nie mieszkacie razem. I to też mnie ciekawi właśnie.
Każdy jest tak jakby kowalem swojego życia i pan, znaczy się kowalem swojego losu i panem swojego życia. Ja się skupiam na swoich walkach, no i tyle ci mogę powiedzieć na ten temat.
Kumam doskonale. Która walka cię najbardziej interesuje tutaj?
Tutaj, kurna, w sumie wszystkie są dojebane. Nie będę mówił o swojej, ale no, powiem ci tak, no Artek Szpilka z Denisem Załęckim, zajebista walka. Bomba Ferrari, to chyba bardziej konferencja będzie ciekawsza niż... Działa ci mikrofon, bo tak się bawię, że...
Tak właśnie patrzę, czy baterie działają.
To chyba będzie bardziej konferencja ciekawsza niż walka. No co tam jeszcze? Dziewczyny, Natsu, Lexi. Widziałem tam u Natsu Kalafiory, więc tam chyba będzie zejście po nogi. Że tam parter będzie. Lexi bardziej stójka, no ale myślę, że Lexi też nabrała tak jakby poziomu większego. Kto jeszcze walczy? Kuba Nowaczkiewicz, Czaro. Też taka, powiem ci, wyrównana walka, bo z tego co słyszałem, to Azor Czara przejął, więc Azor nie pozwoli tak Czarowi.
Anzor przejął Czara?
Tak słyszałem. Ale nie.
Czaro trenuje Mirka Oknińskiego.
Tak? To ja słyszałem, że u Anzora, a tu przepraszam, mój błąd.
A może mój, wiem, że był na pewno na obozie z Mirkiem Oknińskim.
To ja słyszałem, że trenują u Anzora, ktoś mi tak powiedział, czy w kuluarach, ale no, Może twój błąd albo mój.
Może mój błąd.
Nie jestem pewny, nie chcę ten, a
Jedno jest pewne, konferencja będzie sztosem. Majki, kończymy, bo cię tam wołają zaraz na próby. Trzymaj się, stary.
to będziesz chciał.
Nie, wrzucam to, ale ten, dobra, najpierw się pożegnajmy.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. A właśnie, koleżko, perfumy jakieś. <laughs>
<laughs> Teraz dziki rozdaję, chcesz?
Nie, bo to jest za mocne trochę na mnie. Znaczy się wczoraj piłem jednego i nie, dobre są w smaku, tylko są po prostu za mocne. Ja jestem za mały, za małą mam wagę do tego.
Kumam. Dzięki wielkie.
Dzięki.